Powstanie naród przeciw narodowi, królestwo przeciw królestwu. Będą silne trzęsienia ziemi, miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z wielką mocą i chwałą. Każdy z nas słyszał tę historię. Dawno temu Jezus obiecał, że powróci kiedyś na ziemię. To wydarzenie znane jako Paruzja, Dzień Pański, Drugie Przyjście czy też powtórne przyjście Jezusa, jest kluczowym wydarzeniem, na które oczekują chrześcijanie. Jak pamiętamy z innego filmu, muzułmanie również oczekują na powtórne wstąpienie Jezusa z nieba. Zapowiadany powrót Jezusa na ziemię pod koniec dziejów ma być triumfem nad złem oraz początkiem nowej ery. Co ciekawe, ten temat jest dosyć skomplikowany. Nie jest bowiem do końca pewne, kiedy ma do tego dojść, ani też co się ma właściwie wydarzyć. Co więcej, w Starym Testamencie odnajdujemy także wzmianki na temat tak zwanego Dnia Jahwe, który ma być dniem przerażającego gniewu pańskiego. Towarzyszyć mu mają wielkie plagi i nieszczęścia. Z kolei w apokryficznych tekstach istniały nawiązania do momentu, w którym Jahwe powróci uroczyście na ziemię, do specjalnego domu, który zostanie mu zbudowany. W przypadku samego Jezusa, który jak wiemy miał być synem Boga Jahwe, istnieją różne zapowiedzi jego powrotu. Jedne z nich wypowiedział sam Jezus, inne jego uczniowie apostołowie, a jeszcze inną wypowiedzieli sami aniołowie. Naturalnie każdy z nas może posiadać własną opinię na temat prawdziwości tych wydarzeń. Niewątpliwie jednak warto posłuchać tego, co ma się rzekomo wydarzyć, o ile w ogóle się wydarzy. Zacznijmy od jedynej wzmianki, w której to aniołowie opisują to, jak będzie wyglądać powtórne przyjście Jezusa. W pierwszym rozdziale Dziejów Apostolskich znajduje się bowiem opis wniebowstąpienia Jezusa. Krótko mówiąc, Jezus zostaje uniesiony w górę przez zewnętrzną siłę, po czym unosi się do góry, aż w końcu enigmatyczny obłok zabiera go sprzed oczu wpatrzonych w niego uczniów. Do uczniów wpatrujących się uporczywie w Jezusa unoszącego się do nieba. W pewnej chwili podchodzą tak zwani dwaj mężowie w białych szatach, utożsamiani z aniołami. Te istoty wypowiadają do nich następujące słowa. Mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus, wzięty od was do nieba, przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba.
Innymi słowy, owi mężowie w białych szatach twierdzą, że Jezus, który właśnie został zabrany do nieba, powróci dokładnie w taki sam sposób, w jaki widzieli go wstępującego do nieba. W różnych listach z Nowego Testamentu znajdujemy pewne wzmianki odnoszące się do powtórnego przyjścia Jezusa. Przykładowo w pierwszym liście do Tesaloniczan czytamy: To bowiem głosimy wam jako słowo Pańskie, że my, żywi, pozostawieni na przyjście Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy pomarli. Sam bowiem Pan zstąpi z nieba na hasło i na głos Archanioła i na dźwięk trąby Bożej, a zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi. Potem my, żywi pozostawieni wraz z nimi, będziemy porwani w powietrze, na obłoki naprzeciw Pana i w ten sposób zawsze będziemy z Panem. Z kolei w drugim liście do Tesaloniczan czytamy: Wam uciśnionym dać ulgę wraz z nami, gdy z nieba objawi się Pan Jezus z aniołami swojej potęgi w płomienistym ogniu, wymierzając karę tym, którzy Boga nie uznają i nie są posłuszni Ewangelii Pana naszego Jezusa. Z kolei w liście do Hebrajczyków czytamy następujący fragment. A jak postanowione ludziom raz umrzeć, a potem sąd, tak Chrystus raz jeden był ofiarowany dla zgładzenia grzechów wielu. Drugi raz ukaże się nie w związku z grzechem, lecz dla zbawienia tych, którzy go oczekują. Posłuchajmy jednak wypowiedzi samego Jezusa. To On sam obiecał wszak, że powróci kiedyś na ziemię, a zatem warto posłuchać tego, co sam Jezus miał do powiedzenia w tym temacie. W pewnym momencie Ewangelia opisują, jak uczniowie sami pytają Jezusa o to, jakie będą znaki Jego przyjścia i tak zwanego końca świata. Następnie Jezus udziela bardzo długiej wypowiedzi związanej z Jego powtórnym przyjściem. Ewangelie według świętego Marka, Mateusza i Łukasza podają z grubsza taką samą wypowiedź, jedynie z drobnymi różnicami. Posłuchajmy fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. I nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi, królestwo przeciw królestwu. Będą silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Jezus zaznacza zatem, że dojdzie do wojen pomiędzy różnymi narodami. Dojdzie także do zarazy, głodu, trzęsień ziemi. Ukażą się także wielkie znaki na niebie.
Jezus stwierdził także, że jego uczniowie będą prześladowani. Uczniowie będą wsadzani do więzień, niektórzy zginą. Z powodu imienia Jezusa będą w nienawiści u wszystkich narodów. Powstaną także tak zwani fałszywi prorocy, którzy będą wprowadzać ludzi w błąd, czyniąc różne cuda i znaki. W Ewangeliach według świętego Marka i Mateusza Jezus wskazuje, że tak zwana ohyda spustoszenia znajdzie się w miejscu świętym w Jerozolimie. Wtedy należy uciekać w góry. W Ewangelii według świętego Łukasza Jezus wskazuje także, że Jerozolima zostanie otoczona przez wojska. Dojdzie do czasu zemsty, aby spełniło się wszystko, co zostało napisane. Jezus zaznacza, że dojdzie do tak zwanego wielkiego ucisku, ucisku, jakiego nie było od powstania świata. Jak wskazuje Jezus w Ewangelii według świętego Marka. Gdyby Pan nie skrócił owych dni, nikt by nie ocalał, ale skróci te dni z powodu wybranych, których sobie obrał. Po wielkim ucisku dojdzie do powtórnego przyjścia Jezusa w swojej chwale. Odczytajmy zatem obietnicę Jezusa z każdej z tych synoptycznych Ewangelii. Najpierw powrót Jezusa opisany w Ewangelii według świętego Marka. W owe dni po tym ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą padać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle on aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi aż do szczytu nieba. Ewangelia według świętego Mateusza. Albowiem jak błyskawica zabłyśnie na wschodzie, a świeci aż na zachodzie, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Gdzie jest padlina, tam się i sępy zgromadzą. Zaraz też po ucisku owych dni słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku, gwiazdy zaczną padać z nieba i moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wówczas ukaże się na niebie znak Syna Człowieczego i wtedy będą narzekać wszystkie narody ziemi i ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach niebieskich z wielką mocą i chwałą. Pośle on swoich aniołów z trąbą o głosie potężnym i zgromadzą jego wybranych z czterech stron świata, od jednego krańca nieba aż do drugiego. Ewangelia według świętego Łukasza. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec szumu morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z wielką mocą i chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie.
Następnie Jezus podaje przykład z drzewa figowego. Ewangelia według świętego Marka przytacza taką wypowiedź Jezusa. A od drzewa figowego uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabiera soków i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, że blisko jest we drzwiach. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Jezus wskazuje zatem, że gdy ludzie zobaczą owe znaki, powinni wiedzieć, że bliskie jest Królestwo Boże. Jezus podkreśla także, że nikt nie zna dokładnego dnia ani godziny, nikt, nawet On. Tylko Bóg Jahwe wie, kiedy to się wszystko wydarzy. Ewangelia według świętego Mateusza jako jedyna rozwija tę wypowiedź. Lecz o dniu owym i godzinie nikt nie wie, nawet aniołowie niebiescy, tylko sam Ojciec. A jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki. I nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich. Tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mieć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. W każdej z tych Ewangelii Jezus wskazał także na potrzebę czuwania na to uroczyste wydarzenie. W Ewangelii według świętego Mateusza Jezus opisuje również sąd ostateczny. Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały. I zgromadzą się przed Nim wszystkie narody, a On oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Gdy Jezus zstąpi z nieba w swojej chwale wraz z aniołami, zasiądzie na tronie pełnym chwały i osądzi wszystkie narody świata, oddzieli sprawiedliwych od niesprawiedliwych. Następnie Jezus opisuje, że sprawiedliwi to ci, którzy uczynili dobro jednemu z najmniejszych jego braci, karmiąc głodnych, pojąc spragnionych, przyjmując przybyszów, odziewając nagich, odwiedzając chorych. Ci zaś, którzy tego nie robili, pójdą na wieczną mękę. Jezus konkluduje.
Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili. I pójdą ci na mękę wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Tak zatem wyglądają słowa Jezusa na temat Jego powtórnego przyjścia. Jezus twierdzi, że na ziemi dojdzie do wojen, głodu i zarazy, a także, że będą znaki na niebie zwiastujące Jego powtórne przyjście. Ostatecznie Jezus zstąpi z nieba w chwale na obłokach niebieskich. Aniołowie z trąbą o potężnym głosie zgromadzą wszystkich ludzi z czterech stron świata. Jezus dokona nad wszystkimi sądu ostatecznego. W tej całej sprawie jest niedużo niedopowiedzeń pozwalających na różne interpretacje. Chciałbym zwrócić także krótką uwagę na dwie kwestie. Po pierwsze, Jezus twierdzi wyraźnie, że nikt nie zna dnia ani godziny, ani ludzie, ani aniołowie, ani nawet On sam. Tylko Bóg wie, kiedy to wszystko dokładnie nastąpi. Po drugie, Jezus wypowiedział te wszystkie słowa jeszcze przed tym, jak został pojmany i ukrzyżowany. W swoich słowach Jezus podkreślił, że nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Te słowa od dawna wzbudzają kontrowersje. Grecki termin genea zwykle jest tłumaczony jako pokolenie. To doprowadziło niektórych biblistów do wniosku, że drugie przyjście miało nastąpić w czasach ludzi żyjących w tym samym pokoleniu co Jezus. Według historyka Charlesa Freemana, pierwsi chrześcijanie spodziewali się zatem powrotu Jezusa w ciągu pokolenia od jego śmierci, a nie wystąpienie drugiego przyjścia ich zaskoczyło. To słowo może także oznaczać czas lub erę, lub też pewien rodzaj ludzi. Bibliści sugerują, że Jezus mógł mieć na myśli cały rodzaj ludzi, na przykład Żydów, cały Kościół lub że wszystkie te rzeczy miały się zacząć w pokoleniu obecnych uczniów Jezusa, ale niekoniecznie miały się także zakończyć w ich czasie. Czy Jezus miał zatem na myśli czasy tuż po jego śmierci, a zatem pomylił się w swoich przepowiedniach? Czy też miał na myśli czasy, które jeszcze nie nastały? A jeśli tak, to kiedy dokładnie nastąpi jego powtórne przyjście w chwale? Kiedy Jezus zstąpi z nieba na ziemię? Czym będzie znak Syna Człowieczego na niebie, który wszyscy zobaczą? Być może więcej szczegółów poznamy w przyszłości, badając Apokalipsę według świętego Jana, ostatnią biblijną księgę, która opisuje przyszłe wydarzenia.
Według samych Ewangelii Jezus nie zdradził więcej szczegółów na temat przyszłych wydarzeń. Jezus kazał czuwać, bo nikt oprócz Boga nie zna dokładnego dnia ani godziny, kiedy to wszystko nastąpi. Jak powiedział Jezus, w końcu na niebie ukaże się znak Syna Człowieczego i wtedy będą narzekać wszystkie narody ziemi i ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach niebieskich z wielką mocą i chwałą.